Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Relacja między Elton John a księżną Diana była pełna wzajemnego podziwu i miłości, co miało wpływ na kolejne pokolenia, nawet po jej tragicznej śmierci. Elton stał się mentorem dla jej dzieci w obliczu szeroko nagłośnionych dramatów królewskich, pokazując dynamikę ich miłości i zaangażowania wobec zmarłej przyjaciółki. Teraz, w szokującym wyznaniu, Elton John złamał milczenie na temat księżnej Diana, zaskakując wielu. Co ujawnił? Czy to zmienia wszystko, co wiedzieliśmy wcześniej? Dołącz do nas w tym filmie, aby zanurzyć się w szczegóły. Zanim jednak przejdziemy do jego wyznań, przyjrzyjmy się, jak się poznali i jak wyglądała dynamika ich przyjaźni. W ciepłą letnią noc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku dwie niezwykłe osoby spotkały się po raz pierwszy na obchodach dwudziestych pierwszych urodzin księcia Andrewa. Elton John, międzynarodowa supergwiazda, występował tam, a Diana, właśnie ogłoszona księżną Walii, wyszła ze swojego bajkowego małżeństwa z księciem Charlesem. Co ciekawe, jak na tak wielkie wydarzenie, przyjęcie było dość rzadko uczęszczane. Ale ta dziwna atmosfera okazała się idealnym tłem dla rozwoju magicznej sceny. Pragnąc oderwać się od duszącej formalności królewskich obowiązków, Diana znalazła się sama w ogromnej sali balowej z Elton. Gdy orkiestra zaczęła grać radosnego Charlestona, zebrała odwagę, by podejść do niego i poprosić o taniec. To, co się wydarzyło, przypominało scenę z romantycznego filmu. Dwie wybitne postacie, zwykle oddzielone przez swoje wysokie statusy, spotkały się na pustej parkiecie. Śmiechy rozbrzmiewały w sali, gdy wirując razem, na chwilę zapomnieli o swoich tożsamościach jako gwiazdy pop i księżna, zanurzeni w czystej radości chwili. To, co mogło być chwilową fascynacją, przerodziło się w głęboką i trwałą przyjaźń. Od tej nocy Diana i Elton stali się niemal nierozłączni. Ich relacja opierała się na czymś znacznie więcej niż wzajemnej sławie. Była to głęboka ludzka więź i empatia. Oboje byli wrażliwymi idealistami, którzy zmagały się z ogromnymi pasjami związanymi z ich publicznymi tożsamościami. Diana czuła się uwięziona w coraz bardziej nieszczęśliwym małżeństwie i szukała pocieszenia w poczuciu humoru, współczuciu i prawdziwej empatii Eltona. Z kolei Elton znalazł w Dianie odświeżającą przyjaźń, kobietę, która potrafiła znaleźć humor w absurdach sławy i królewskości i traktowała go nie jak gwiazdę, ale jak prawdziwego przyjaciela. Przez lata świat był świadkiem ich radosnej przyjaźni na niezliczonych wydarzeniach publicznych, gdzie często widywano ich śmiejących się i cieszących towarzystwem drugiej osoby. Jednak za tymi szerokimi uśmiechami kryła się przyjaźń o wiele bardziej skomplikowana, niż ktokolwiek wiedział. Ich miłość była źródłem nieskończonej radości, ale również stała się powodem niewypowiedzianego bólu dla obojga. Pomimo że wspierali się wzajemnie w pokonywaniu osobistych kryzysów, złożoność ich przyjaźni odzwierciedlała trudności ich głośnych żyć. Dlaczego księżna Diana była tak kochana?
I co Elton John ma do powiedzenia na jej temat? Diana była znana ze swojej głębokiej współczucia, które wykraczają daleko poza jej oficjalne obowiązki królewskie, zyskując miano globalnej ikony humanitarnej. Podczas swojego małżeństwa z księciem Charlesem wspierała ponad sto organizacji charytatywnych, demonstrując swoje zaangażowanie w różne sprawy. Jednak po separacji w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Diana postanowiła ograniczyć swoje publiczne wystąpienia, by znaleźć równowagę między swoją postacią publiczną a bardziej prywatnym życiem. Diana poświęciła się pomaganiu mniej uprzywilejowanym, łamiąc społeczne tabu i zwracając uwagę na problemy, które świat musiał rozwiązać, apelując do swojej głębokiej empatii. Jednym z jej głównych zmartwień była kwestia młodych bezdomnych. Jako gorąca zwolenniczka organizacji Centrepoint, która działa na rzecz młodzieży bez dachu nad głową, regularnie odwiedzała centrum, by spotkać się z mieszkańcami i nawiązać kontakt osobisty. Jej zaangażowanie oferowało również pomoc i, co najważniejsze, zwracało uwagę publiczną na problem młodzieży bezdomnej. Poza pracą na rzecz bezdomnych młodych ludzi, Diana odegrała również znaczącą rolę w walce z H I V i AIDS. W czasie intensywnego stygmatyzowania wirusa założyła jednostkę specjalistyczną w szpitalu Middlesex w Londynie, która oferowała specjalistyczną opiekę osobom zakażonym podczas szczytu epidemii pod koniec lat osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych. Jej wysiłki były kluczowe w zwiększaniu świadomości publicznej i zmniejszaniu stygmatyzacji związanej z tą chorobą. Diana odważnie stawia czoła strachowi związanemu z AIDS, pokazując, że wirus nie może być przenoszony przez kontakt fizyczny. Poszła nawet tak daleko, by osobiście uścisnąć ręce osób żyjących z AIDS, pomagając rozwiać mity i zmniejszyć lęk wokół tej choroby. Mówiła również o problemie trądu, choroby równie obciążonej społecznym stygmatem. Diana odwiedzała szpitale i misje trędowatych na całym świecie, serdecznie obejmując pacjentów bez wahania. Jej działania wysyłały potężne przesłanie akceptacji i wyzwań dla dyskryminacji, z jaką borykają się ludzie dotknięci trądem. Walczyła nieustannie o poprawę warunków życia i opieki dla chorych na trąd, pozostawiając trwały ślad w ich życiu. W trakcie swojego życia publicznego Diana nieustannie podkreślała ważne kwestie społeczne, promując bardziej współczujące społeczeństwo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku stała się sensacją globalną, przechodząc po polu minowym w Angolii, aby mówić o potrzebie większych funduszy na oczyszczanie min i apelować o zakaz min lądowych na całym świecie. Zaledwie rok przed swoją tragiczną śmiercią Diana przemawia na konferencji na temat min lądowych w Londynie, podkreślając potrzebę działań. Publiczne zaangażowanie miało miejsce podczas wizyty w Bośni od siódmego do dziesiątego sierpnia, gdzie odwiedziła projekty związane z rozminowywaniem w miastach Trawnik, Sarajewo i Sanajka. Nieustanna praca księżnej Diana pozostawiła dziedzictwo troski i działania. A teraz tysiące ludzi są inspirowane do pracy na rzecz tych, którzy najbardziej tego potrzebują.
Jakie były niektóre z walk księżnej Diana? Prześledźmy szczegóły. Osobiste trudności Diana z życiem królewskim nasiliły się w połowie lat osiemdziesiątych, kiedy jej przyjaźń z Elton John pogłębiła się znacznie, a pęknięcia w jej pozornie idealnym życiu zaczęły się pojawiać. Za fasadą bajkowego życia jej małżeństwo z księciem Charlesem rozpadało się, a nieustanne wymagania życia królewskiego miały tragiczny wpływ na jej zdrowie psychiczne. W tym okresie walki Diana z bulimią, niepewnościami i głęboką samotnością zaczęły wychodzić na jaw, choć duża część jej cierpienia pozostawała ukryta przed publicznością. Dla Eltona, który również zmagał się z własnymi demonami uzależnienia i problemami zdrowia psychicznego, problemy Diana miały specjalne znaczenie. Stał się czymś więcej niż tylko przyjacielem. Był powiernikiem i bezpieczną przystanią, kimś, komu Diana mogła zaufać, gdy mury pałacu Buckingham stawały się nie do zniesienia. W prywatnych rozmowach Diana zwierzała się Eltonowi ze swoich najgłębszych lęków i frustracji, z których wiele dotyczyło jej burzliwego małżeństwa. Elton z czułością wspomina nocne rozmowy telefoniczne, podczas których Diana szczerze wyrażała swoje uczucia izolacji i rozpaczy. Często mówiła o tym, jak czuła się uwięziona w małżeństwie bez miłości, z mężem bardziej zafascynowanym wizerunkiem monarchii niż jej dobrem. Emocjonalne oddalenie Charlesa tylko pogłębiało jej cierpienie, ponieważ wydawało się, że bardziej interesuje się swoim związkiem z Camillą Parker Bowles niż naprawieniem zniszczonego kontaktu z Diana. W chwilach największej wrażliwości Diana czuła, że traci poczucie siebie, a w Eltonie znalazła współczującego słuchacza i pocieszającą obecność. Niemniej jednak ich przyjaźń nie była tylko smutna. Dzielili się wielkim poczuciem humoru, co na pewno było jednym z elementów, które ich połączyły. Diana i Elton mieli miłość do absurdów życia i często żartowali z dziwaczności sławy oraz presji, jakie spoczywały na nich w ich pozycjach. Ta umiejętność znajdowania radości, nawet w najbardziej ponurych chwilach, sprawiała, że ich przyjaźń była naprawdę wyjątkowa. Jednak w miarę jak ich więź się zacieśniła, rosła także przepaść między Diana a Charlesem. Elton ujawniał później, że Charles nie był tylko biernym obserwatorem cierpienia Diana. Aktywnie wpływał na relacje w jej życiu osobistym, w tym na jej przyjaźń z Elton. Podczas gdy relacja Diana z Karolem wahała się, coś jeszcze bardziej mrocznego rozwijało się za kulisami. Przez lata Elton uważał, że dystans, który pojawił się między nim a Diana, wynikał w dużej mierze z jej problemów. Nie wiedział, że inne siły były w grze, co czyniło ich przyjaźń jeszcze bardziej skomplikowaną. Jaka była prawda za ich konfliktem? Odkryjmy, jaką rolę w tej sprawie odegrał król Karol. W niedawnych ujawnieniach Elton John rzucił światło na niepokojący aspekt swojej przyjaźni z księżną Diana, wpływ Karola. Zaniepokojony wizerunkiem rodziny królewskiej, Karol traktował rosnącą popularność Diana jako możliwą groźbę.
Jej zaangażowanie w działalność humanitarną, otwartość wobec publiczności i zdolność do nawiązywania emocjonalnych więzi z ludźmi sprawiły, że stała się najukochańszą postacią królewską, często przyćmiewając samego Karola. W miarę jak jej wpływ rósł, rosła również chęć Karola, by kontrolować narrację wokół życia Diana, w tym jej przyjaźni. Karol czuł się coraz bardziej niekomfortowo z bliskimi więzami Diana z osobami spoza rodziny królewskiej, zwłaszcza z Elton. Ekstrawagancja Eltona i jego zaangażowanie w kontrowersyjne tematy, takie jak obrona sprawy AIDS przez jego fundację, budziły niepokój rodziny królewskiej, która tradycyjnie trzymała się konserwatywnych wartości. Karol obawiał się, że związek Diana z Elton może przyciągnąć negatywną uwagę na monarchię. W związku z tym zaczął wywierać subtelną presję, aby się od niego oddaliła. Chociaż nie była to bezpośrednia decyzja, komunikat był jasny. Jej przyjaźń z Elton mogła być postrzegana jako zagrożenie, a dla jej dobra lepiej byłoby się od niego oddalić. Kulminacyjny moment relacji między Elton a Diana miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, na kilka miesięcy przed jej śmiercią. Elton pracował nad książką charytatywną, której celem było zebranie funduszy na jego fundację wspierającą walkę z AIDS, sprawę, która była dla niego niezwykle ważna, szczególnie w czasach, gdy epidemia AIDS była bardzo stygmatyzowana. Książka miała zawierać zdjęcia różnych znanych postaci, a Diana zgodziła się napisać przedmowę. Jej udział był kluczowy. Nie tylko zwiększyłby widoczność projektu, ale także pomógłby zmniejszyć stygmatyzację związaną z AIDS. W tamtym czasie jej wsparcie wydawało się zwycięstwem dla obu, a Elton był podekscytowany, że będzie mógł wziąć w tym udział. Jednak Elton twierdzi, że król Karol wyraził sprzeciw wobec udziału Diana w projekcie, który wielu uważało za kontrowersyjny, ponieważ nie chciał robić niczego, co mogłoby zaszkodzić jego publicznemu wizerunkowi. W rezultacie Diana, pod presją Karola, podjęła bolesną decyzję o wycofaniu się z projektu. To złamało serce Eltona i przygotowało grunt pod bolesne oddalenie się ich przyjaźni. Dla Eltona było to odczuwane jako zdrada nie tylko przyjaźni, ale także wspólnego zaangażowania w ważne sprawy. Dla Diana była to tylko kolejna ilustracja tego, jak jej życie było coraz bardziej kształtowane przez ciężar królewskiego obowiązku, tłamsząc jej prywatne relacje i sprawiając, że czuła się jak więzień. W obliczu skandalu wokół książki charytatywnej, przyjaźń między Diana a Elton weszła w okres, który można opisać jako głębokie oddalenie. Ich rozmowy telefoniczne i wizyty, które wcześniej były czymś rutynowym, stały się znacznie rzadsze, a ciepło ich relacji zniknęło niemal natychmiast. Dla Eltona ten okres oddalenia był głęboko traumatyczny.
Nigdy nie traktował Diana tylko jako postaci królewskiej. Była prawdziwym, żywym i niedoskonałym człowiekiem, który była przy nim w niektórych z najniższych momentów jego życia. Strata tej więzi była jak utrata części samego siebie. Jeszcze boleśniej było zrozumieć, że jego oddalenie się nie było całkowicie decyzją Diana. Wielki wpływ Karola miał ogromne znaczenie dla tej sytuacji, co sprawiało, że Eltonowi było jeszcze trudniej poradzić sobie ze stratą. Sama Diana zmagała się ze swoimi własnymi demonami emocjonalnymi. Presje życia publicznego, ciągłe napięcia z rodziną królewską i poczucie izolacji wpływały na jej dobrostan. Zaczęła izolować się od niektórych z najlepszych przyjaciół. To nie tylko Elton. Było to, jakby mury pałacu Buckingham zamykały się wokół niej. I jej życie już nie należało do niej, jak kiedyś, odcinając ją i pozostawiając samotną. W kluczowym momencie, kiedy wydawało się, że przyjaźń między Elton John a księżną Diana może zostać utracona na zawsze, tragedia ponownie połączyła ich w sposób nieoczekiwany. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku świat mody wstrząsnęła wiadomość o morderstwie Gianniego Versace, bliskiego przyjaciela zarówno Eltona, jak i Diana. Jego śmierć była aktem bezsensownej przemocy, który zaskoczył wszystkich. Ale dla Eltona i Diana było to jeszcze bardziej osobiste. Dzielili głęboki związek z Versace, a jego tragiczna strata dała im okazję, by ponownie się połączyć po miesiącach oddalenia. W prawdziwym zrządzeniu losu Elton i Diana spotkali się siedzący obok siebie na pogrzebie Versace w Mediolanie. Otoczeni bólem, zjednoczyli się w swojej smutku, a napięcie, które charakteryzowało ich relacje, zaczęło znikać. Trzymali się za ręce i rozmawiali spokojnie, a po raz pierwszy od miesięcy czuli, że naprawdę się ponownie łączą. Moment ten był gorzko-słodki dla Eltona. Był wdzięczny, że Diana wróciła do jego życia, ale okoliczności były druzgocące. Oni oboje stracili drogiego przyjaciela, a ich relacja była naznaczona presjami ich życia publicznego. Jednak w tym momencie wspólnego żalu wydawało się, że mogą zostawić to wszystko za sobą i skupić się na ich więzi. Tragicznie ich pojednanie było krótkotrwałe. Życie Diana miało zakończyć się tragiczną śmiercią, zostawiając Eltona, by zmierzył się z przytłaczającym bólem utraty nie tylko jednej, ale dwóch bliskich przyjaciółek w ciągu kilku tygodni. Świat zamarł dnia trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy szokująca wiadomość o śmierci księżnej Diana w wypadku samochodowym w Paryżu stała się powszechnie znana. Natychmiastowa reakcja była pełna niedowierzania i smutku, a żałoba ludzi na całym świecie była bezprecedensowa. Dla Eltona Johna ból był głęboko osobisty.
Dopiero co ponownie nawiązał przyjaźń z Diana po bolesnym rozstaniu. A teraz ona odeszła na zawsze. Ciężar tej straty wydawał się niemal nie do zniesienia. Elton zawsze był świadomy zmagań Diana. Ale nigdy nie wyobrażał sobie, że jej życie zostanie przerwane w sposób tak nagły i tragiczny. Podczas gdy świat opłakiwał jej śmierć, Elton stanął przed trudnym zadaniem pożegnania się z ukochaną przyjaciółką w sposób, który uczcił jej pamięć i wyjątkową więź, którą dzielili. Poproszono go, by zaśpiewał na jej pogrzebie, odpowiedzialność, która ciążyła na nim mocno. W tym momencie był zdeterminowany, by uczcić życie Diana, jej dobroć i wpływ, jaki miała na tak wielu ludzi, jednocześnie radząc sobie z głębokim uczuciem straty, które towarzyszyło jej nieobecności. Hołd Eltona dla księżnej Diana na jej pogrzebie był jednym z najważniejszych momentów jego życia. Czuł ogromną odpowiedzialność, by zrobić to dobrze, nie tylko dla siebie, ale dla milionów ludzi, którzy opłakiwali ją razem z nim. To, co się wydarzyło, było momentem decydującym w historii współczesnej, wzruszającym wykonaniem przez Eltona adaptowanej wersji jego piosenki Candle in the Wind. Oryginalnie napisana jako hołd dla Marilyn Monroe, ta wersja stała się poruszającym hołdem dla księżnej Diana. Kiedy zaśpiewał wzruszające słowa „Pożegnaj, różo Anglii”, świat zapłakał wspólnie. Ten moment stał się symbolem wspólnej żałoby, a głos Eltona służył jako emocjonalna ścieżka dźwiękowa globalnego smutku po śmierci Diana. Reakcja króla Karola na hołd Eltona była głęboko emocjonalna, jednak nie wszyscy za kulisami zgodzili się na decyzję, by pozwolić mu wystąpić. Niedawne doniesienia ujawniły, że Karol początkowo był niechętny pozwoleniu na tak nowoczesną i emocjonalną prezentację podczas wydarzenia, które miało być uroczystością królewską. Martwił się o zachowanie godności i tradycji monarchii, a mówi się, że miał wątpliwości co do wykonania utworu Candle in the Wind na pogrzebie. Jego obawy dotyczyły strachu, że występ mógłby przyćmić tradycyjne elementy ceremonii i odwrócić uwagę od formalnej żałoby rodziny królewskiej, koncentrując się raczej na emocjonalnym wybuchu publiczności. Punkt zwrotny nastąpił, gdy dziekan westminsterski interweniował, uznając konieczność pozwolenia publiczności na lamentowanie w sposób, który byłby dla nich autentyczny i bliski. Dziekan zrozumiał, że śmierć Diana poruszyła miliony ludzi i że jej pogrzeb musi odzwierciedlać tę głęboką emocjonalną więź. To właśnie ta interwencja doprowadziła do decyzji, aby pozwolić Eltonowi wystąpić. Dla Eltona wiedza, że król Karol był wstrzemięźliwy w odniesieniu do jego hołdu, dodała dodatkową warstwę skomplikowania do już tak obciążonego dnia. Zrozumiał, że jego występ nie był tylko dla Diana, ale także dla wszystkich, którzy ją kochali.
Jak ewoluowała relacja między Elton John a księżną Diana po jej śmierci? Zgłębiamy szczegóły. Po śmierci Diana, mimo ciągłej napiętej relacji między Elton John a królem Karolem, więź Eltona z księciem Harrym wciąż się rozwijała. Od bardzo młodego wieku Harry nawiązał unikalną więź z Elton, która pogłębiła się po tragicznej utracie jego matki, księżnej Diana. W miarę jak Harry dorastał, coraz częściej szukał porady i wsparcia u Eltona. Elton, który zawsze podziwiał dobroć i empatię Diana, dostrzegał te same cechy w Harrym. Rozumiejąc ciężar odpowiedzialności bycia członkiem rodziny królewskiej, Elton czuł silną chęć pomocy Harry'emu w radzeniu sobie z trudnościami, które napotykał, tak jak Diana pomogła mu kiedyś. Ta więź umocniła się jeszcze bardziej w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy Elton wystąpił na weselu Harry'ego i Meghan Markle. Ten występ był znacznie czymś więcej niż gestem rozrywki. Stanowił głębokie wyrażenie uczucia Eltona do dzieci Diana i jego zobowiązanie do bycia dla nich, zwłaszcza w miarę jak ich relacje z innymi członkami rodziny królewskiej stawały się coraz bardziej napięte. W miarę jak relacja Harry'ego z królem Karolem stawała się coraz bardziej odległa, Elton znalazł się w środku podziału królewskiego, stanowczo wspierając Harry'ego i Meghan. W ostatnich latach, kiedy para zmagała się z nieustannym nadzorem mediów, Elton stał się jednym z ich najgorliwszych obrońców. Świadomy intensywnej presji medialnej, która ścigała Dianę, był zdeterminowany, by chronić jej dzieci, aby nie doświadczyły tego samego losu. Kiedy Harry i Meghan zostali oskarżeni o hipokryzję ekologiczną za korzystanie z prywatnych odrzutowców, to Elton podjął inicjatywę wyjaśnienia sytuacji. Revealed that he had arranged the private jets for their trip to his home in Nice and ensured that all necessary carbon offset costs were covered. Wzruszające oświadczenie Eltona, w którym gorąco bronił pary, potępiając niesprawiedliwe traktowanie przez prasę, pokazało jego zaangażowanie. Jednak publiczne poparcie Eltona dla Harry'ego i Meghan nie przyszło bez konsekwencji. Jego wsparcie, szczególnie w obliczu wyzwań stawianych przez rodzinę królewską, tylko pogłębiło rozdźwięk między nim a resztą monarchii, zwłaszcza z królem Karolem. Stało się oczywiste, że lojalność Eltona była jednoznacznie po stronie Harry'ego i Meghan, co oznaczało poważną rupturę między nim a rodziną królewską. Dla Eltona ta postawa nie dotyczyła tylko obrony przyjaciół. Była to refleksja nad wartościami, które dzielił z Diana. Zawsze podziwiał odwagę Diana w walce z niesprawiedliwością, a teraz wykazywał tę samą odwagę, wspierając jej dzieci w chwili potrzeby. Co Elton John ma do powiedzenia o księżnej Dianie, co zaskakuje wszystkich? Oto co odkryliśmy. Elton John niedawno przełamał milczenie na temat księżnej Diana, zaskakując wszystkich. Nigdy nie wybaczył paparazzim, którzy nieustannie ją prześladowali.
Był bardzo jasny co do swojej niechęci do nieustannej uwagi mediów, która towarzyszy sławie, wyrażając frustrację, że taki nadzór przyczynił się do tragicznych okoliczności, które otaczały śmierć Diana. Wspominając swoje lata, Elton przypomniał sobie, jak nie znosił nieustannej obecności mediów i stałej kontroli, która towarzyszyła jego publicznym wystąpieniom. Te presje często prowadziły do publicznych sporów, a media często uchwycały jego osobiste zmagania i walki z wewnętrznymi demonami. W swoich wspomnieniach Elton podkreślił swoje pragnienie bycia otwartym na te doświadczenia, ujawniając koszt, jaki sława może mieć. Wspominając swoją długą przyjaźń z Diana, jedno jest pewne. Jej dziedzictwo jest potężniejsze niż kiedykolwiek. Elton uważa, że król Karol nigdy do końca nie zrozumiał głębi i znaczenia tego dziedzictwa. W niedawnych wywiadach otwarcie mówił o roli Karola w kształtowaniu życia Diana, a ostatecznie jej tragicznego losu. Elton uważa, że obsesja Karola na punkcie ochrony wizerunku rodziny królewskiej, w połączeniu z jego niechęcią do zaakceptowania emocjonalnych i humanitarnych aspektów charakteru Diana, przyczyniły się do trudności, które napotykają zarówno publicznie, jak i prywatnie. Dla Eltona Diana reprezentowała coś znacznie większego niż monarchia. Uosabiała współczucie, empatię i potencjał zmiany. Jej niezwykła zdolność do łączenia się z ludźmi na poziomie osobistym, przekraczając tradycyjne bariery formalności, sprawiała, że była tak ukochana. Choć jej życie zostało tragicznie skrócone, wpływ, jaki wywarła, wciąż ma swoje odbicie na całym świecie. To dziedzictwo jest ciągle w umyśle Eltona, mieszając smutek i podziw. Opłakuje utratę przyjaciółki, która mogła osiągnąć o wiele więcej. Ale również świętuje niezwykły wpływ, jaki miała w czasie swojego życia. Mimo napiętej relacji z królem Karolem, zaangażowanie Eltona w upamiętnienie Diana nigdy nie osłabło. Decyzja Eltona, by głośno mówić o swojej relacji z Diana i swoich skomplikowanych uczuciach wobec Karola, nie była nagłym impulsem. Wiedział, że jego słowa otworzą stare rany i rozpalą na nowo zainteresowanie publiczne historią, która była już wielokrotnie opowiadana. Jednak tym razem wydawało się, że to coś innego. Elton miał zamiar podzielić się szczegółami swojej perspektywy, które jeszcze nie zostały ujawnione. Wyraził głęboki smutek z powodu tego, jak wszystko potoczyło się między nim a Diana, podkreślając, jak presje życia królewskiego i wpływ Karola przyczyniły się do ich oddalenia. Więcej niż cokolwiek innego, decyzja Eltona o przemówieniu jest świadectwem trwałego wpływu życia i dziedzictwa Diana. Elton przyznaje, że jego słowa nie zmienią przeszłości, ale dzieląc się prawdą, ma nadzieję uhonorować pamięć kobiety, którą głęboko kochał i podziwiał. Dla niego przełamanie milczenia nie polegało tylko na opowiedzeniu swojej wersji historii. Chodziło o zapewnienie, by dziedzictwo Diana trwało w sercach tych, którzy ją znali i tych, którzy ją kochali z daleka. W miarę jak Elton wchodzi w kolejny rozdział swojego życia, jego więź z Diana pozostaje niezachwiana.
Chociaż jego relacja z rodziną królewską może nigdy nie zostać całkowicie naprawiona, jego miłość i szacunek dla Diana zawsze będą w centrum jego narracji. Wspomnienia o ich przyjaźni żyją nadal, przypominając Eltonowi o wartości autentyczności, wartości współczucia i mocy bycia wiernym sobie. Cechy, które Diana ucieleśniała we wszystkich aspektach swojego życia. Wpływ Diana jest również widoczny w sposób, w jaki Elton odnosi się do jej dzieci. Jego więź z Harrym i Williamem jest rozszerzeniem jego oddania Dianie jako emocjonalne dziedzictwo, które zobowiązał się zachować. Elton był stałą obecnością dla Harry'ego i Meghan, obrońcą ich dobrostanu w obliczu nieustannego nadzoru mediów, przypominając wszystkim, którzy kochali Dianę, że jej duch żyje poprzez jej dzieci i ich działania. Dla Eltona Johna historia jego przyjaźni z Diana to nie tylko rozdział jego życia, ale trwały wpływ, który wciąż kształtuje jego decyzje i spojrzenie na świat. Diana nauczyła go o wartości empatii i mocy używania sławy do wprowadzania zmian. A te zasady wciąż kierują jego życiem i pracą. Ostatecznie najpotężniejszy hołd, jaki Elton może złożyć Dianie, nie tkwi tylko w jego słowach, ale w tym, jak kontynuuje jej dziedzictwo dobroci i ludzkości, które pozostawiła. Poprzez swoje działania, swoje piosenki i więź z Harrym i Williamem, Elton zapewnia, że historia Diana pozostanie żywa, przypominając światu niezwykły wpływ kobiety, która przekroczyła bariery królewskie i dotknęła serc milionów. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.